29 sierpnia w samo południe odbyła się 29. sesja Rady Miejskiej. Obrady rozpoczęły się od podziękowań dla dyrektorów odchodzących na emeryturę z dwóch tomaszowskich placówek. Dyrektora Przedszkola nr 20 Bożeny Grałek oraz dyrektora Gimnazjum nr 2 imienia Ireny Sendlerowej Anny Anzorge. W kolejnej części sesji radni podjęli uchwałę w sprawie podziału gminy Miasto Tomaszów Mazowiecki na okręgi wyborcze oraz ustalenia ich granic, numerów i liczby radnych wybieranych w każdym okręgu wyborczym.
Do tej pory Tomaszów był podzielony na 4 okręgi wyborcze, głosowało się na listy partyjne, że tak powiem, poszczególnych grupy radnych, a teraz będą to okręgi tak zwane jednomandatowe. Tomaszów ma 23 radnych, Tomaszów zostanie podzielony na 23 okręgi wyborcze i z każdego okręgu jedna osoba zostanie radną, czyli ta osoba bez względu na kolor legitymacji, że tak powiem, przynależności partyjnej lub bez przynależności, która zdobędzie w danym okręgu najwięcej głosów. Budziło to troszkę kontrowersji, budzi, bo wiadomo, że jeśli chodzi o interes radnych, to radni tutaj starają się być zapobiegliwi i dbać o swoje radny, ale uchwała została większością głosów przyjęta i teraz dalszy krok należy do Państwowej Komisji Wyborczej, która powinna to zaakceptować. No i za 2 lata w Tomaszowie będziemy mieli wybory według nowych zasad.
Następnie została podjęta uchwała w sprawie powierzenia miastu Łódź zadania publicznego prowadzenia środowiskowego domu samopomocy dla osób z zaburzeniami psychicznymi zamieszkałymi na terenie gminy Miasto Tomaszów Mazowiecki oraz uchwała w sprawie nadania nazwy drodze wewnętrznej działka oznaczona numerem ewidencyjnym 260/1 obręb 12 położonej w Tomaszowie Mazowieckim.
Urząd Morski osobiście pan kapitan żeglugi wielkiej przyrzekł, że w eksponowanym miejscu na tej uliczce będzie piękna lipka kotwica.
Ponadto radni dokonali zmiany w uchwale dotyczącej wysokości dziennych stawek opłat targowych oraz wyrazili zgodę na udzielenie poręczenia kredytu dla Tomaszowskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego.
Nie była to bardzo burzliwa, emocjonalna sesja, wszystko przebiegało w miarę merytorycznie i zarówno czasowo, jak i merytorycznie przebiegło bez zakłóceń.
Kolejna sesja odbędzie się 26 września.